Dzień dobry, dzień dobry, Zaku BoardGames, ja jestem Mery i dzisiaj przedstawię Wam zasady gry karcianej Lorcana. Jeśli chcecie zobaczyć naszą rozgrywkę, którą nagraliśmy, link do niej znajdzie się w opisie pod filmem. Zanim jednak przejdziemy do omówienia gry i zasad, zobaczcie przygotowany przez nas krótki unboxing. W grze Lorcana gracze wcielą się w Iluminerów, potężnych czarnoksiężników, którzy będą starali się tworzyć opowieści, wysyłając bohaterów znanych z filmów i bajek Disneya na wyzwania, aby ci zbierali punkty opowieści, czyli lore. Postaci będą także pojedynkować się ze sobą, korzystać z zagranych przedmiotów i lokacji, a do dyspozycji graczy będą również karty akcji. Wszystko kosztem cennego tuszu, który będziemy zbierać w kałamarzu. Ten z graczy, który jako pierwszy zdobędzie 20 punktów opowieści, wygrywa. Zanim jednak przejdziemy do szczegółowych zasad, należy wspomnieć, że Lorcana to gra z rodzaju TCG, Po angielsku Trading Card Game, czyli gracze będą w niej tworzyć swoje własne, personalizowane talie z kart, które posiadają. Karty takie możemy znaleźć w tak zwanych boosterach, czyli mniejszych zestawach z niewiadomą zawartością w środku, ale także możemy zaopatrzyć się w gotowe, startowe talie, które są złożone i przygotowane do gry. Tworząc talię, musimy trzymać się kilku zasad. Po pierwsze, nasza talia musi składać się z co najmniej 60 kart. Po drugie, w talii możemy posiadać maksymalnie 4 duplikaty tej samej karty. Zwróćcie uwagę, iż ta sama postać może posiadać różne wersje, z innym imieniem i ilustracją, i takie karty nie są traktowane jako duplikaty tej postaci. Każda karta posiada swój własny kolor tuszu. W Lorcanie znajdziemy karty w 6 różnych kolorach tuszu, jednak nasza talia może posiadać karty związane z jednym bądź maksymalnie dwoma kolorami. Niektóre kolory są nastawione na agresywną rozgrywkę, inne skupiają się na zdobywaniu tuszu czy wykorzystywaniu umiejętności naszych postaci. Musimy więc sami znaleźć zależność pomiędzy tymi kolorami i próbować nowych strategii, tworząc unikalne kombinacje kolorów w naszej talii. Przechodząc dalej, musimy dokładnie zrozumieć, co znajduje się w naszych kartach. W grze mamy 4 typy kart, a z rozszerzeniem Into the Inklands 5 typów. Wszystkie karty posiadają koszt przedstawiony w lewym górnym rogu. Tyle właśnie kart tuszu musimy zużyć, żeby móc zagrać postać przed siebie. Jeśli liczba otoczona jest takim symbolem, czyli symbolem kałamarza, oznacza to, że taką kartę możemy użyć jako tuszu, aby opłacać nią inne karty w dalszej części rozgrywki. Skupmy się teraz na kartach postaci. W górnej części karty postaci znajdziemy koszt zagrania oraz ilustrację bohatera. Poniżej znajduje się imię i przydomek naszej postaci oraz jej klasyfikację, czyli słowa kluczowe, ważne przy zagrywaniu niektórych efektów z kart. Ten symbol mówi nam o kolorze naszej karty, czyli będzie to bursztyn, szafir, ametyst, rubin, emerald albo stal. Po prawej stronie na kartach postaci znajdują się dwie wartości. Siła, określająca ilość obrażeń zadawanych w walce, oraz siła woli, obrona naszego bohatera, określająca ile musi otrzymać obrażeń, aby zostać wygnany. Większa część dolnej części karty to opisy zdolności i efektów naszej postaci. Znajdziemy tam przede wszystkim pogrubione słowa kluczowe różnych efektów, które będą powtarzać się na innych kartach, ale na niektórych kartach postaci znajdą się także symbole punktów opowieści, które otrzymamy, jeśli nasza postać wyruszy na poszukiwania. Skoro znamy już karty postaci, skupmy się na innych rodzajach kart. Jeśli chodzi o przedmioty, będziemy zagrywać je tak samo jak karty postaci i tak samo pozostają one w grze.
Zapewnią one nam zdolności pasywne lub będziemy mogli je aktywować w naszej turze, aby na przykład wzmacniać inne postaci. Kolejnym typem kart są karty akcji. Po ich opłaceniu i użyciu będziemy je natychmiast odrzucać. Nie pozostają one w grze tak jak na przykład postacie czy przedmioty. Inny rodzaj kart akcji to piosenki. Możemy zagrać je normalnie, tak jak karty akcji, lub wykorzystać jedną z aktywnych postaci w grze, aby zaśpiewała taką piosenkę za darmo, bez użycia tuszu. Pozostał jeszcze ostatni typ kart, który znajdziecie w Into the Inklands. Będą to lokacje. Tak samo jak karty postaci posiadają koszt zagrania oraz niektóre z nich mogą zostać dodane do kałamarza jako tusz. Same lokacje nie wchodzą do gry, przygotowane lub nie. Umieszczamy je poziomo i od początku możemy z nich korzystać, nie będziemy ich obracać. Na takie karty możemy wysyłać inne postaci. Aby to zrobić, trzeba opłacić koszt podróży przedstawiony na lokacji i przenieść postać na taką lokację. Można to zrobić z postacią wyczerpaną lub gotową, ale także od razu po zagraniu postaci do gry. Lokacje zapewniają postaciom dodatkowe zdolności, wzmocnienia oraz akcje, ale także na niektórych kartach postaci widnieją efekty i zdolności, których używamy, jeśli dana postać znajduje się w jakiejś lokacji, na przykład przemieszcza się na nią. Lokacje także pasywnie zapewniają punkty opowieści. Jeśli na karcie przedstawione są symbole opowieści, tyle punktów opowieści otrzymamy w początkowej fazie set. Posiadają one także współczynnik siły woli, ponieważ mogą być wyzywane na pojedynek. Tak samo jak postaci, jeśli przyjmą odpowiednią ilość obrażeń, należy je wygnać na stos kart odrzuconych, a postaci będące w lokacjach pozostają w grze. Same lokacje nie mają wartości siły, więc nie mogą wyzywać na pojedynek postaci, ani oddawać obrażeń przy obronie. Omówienie kart za nami. Wiecie już mniej więcej, co znajduje się na nich. Zobaczmy więc, jak przygotować rozgrywkę. Każdy z graczy umieszcza przed sobą potasowaną talię kart, zostawiając miejsce na stos kart odrzuconych, na karty, które zostaną zagrane oraz na nasz kałamarz, czyli miejsce na karty tuszu. Dodatkowo musimy śledzić zbierane punkty opowieści. Do tego wszystkiego możemy użyć papierowych mat i żetonów z zestawów startowych, innych dedykowanych komponentów lub po prostu śledzić punkty za pomocą kości czy zapisywać je na kartce. W pobliżu musimy przygotować żetony obrażeń, które także znajdziemy w zestawach startowych. Przed rozpoczęciem rozgrywki każdy z graczy dobiera 7 kart oraz należy wybrać gracza rozpoczynającego. Jeśli nie podoba nam się początkowa ręka kart, ponieważ na przykład dobraliśmy za dużo kart o wysokim koszcie zagrania lub nie mamy kart z symbolem kałamarza, możemy wykonać tak zwanego mulligana. W Lorcanie wybieramy wtedy dowolne karty, odkładamy je na spód naszej talii i w ich miejsce dobieramy nowe karty na rękę, po czym tasujemy jeszcze raz całą talię.
Rozgrywka przygotowana, skupmy się więc na przebiegu całej gry. Rozpoczynając od pierwszego gracza, każdy gracz wykonuje swoją turę złożoną z kilku kroków, a następnie kolejny gracz wykonuje swoją turę i tak dalej. Na samym początku tury musimy przygotować nasze wyczerpane karty. Jeśli jakieś karty są wyczerpane, czyli leżą bokiem, należy je przekręcić do pionu, czyli przygotować. Kolejna faza po przygotowaniu to set, czyli ustawienie. Karty zagrane w poprzedniej turze mogą zostać dodane do puli aktywnych kart. Dodatkowo będziemy także rozpatrywać niektóre zdolności czy efekty z zagranych wcześniej kart. W fazie set zdobędziemy także punkty opowieści z kart lokacji. Na końcu tego kroku dobieramy jedną kartę z talii na rękę. Ten krok pomijany jest przez pierwszego gracza na samym początku rozgrywki. I w ten sposób przechodzimy do głównej fazy naszej tury. Będziemy mogli zagrywać karty, korzystać z umiejętności postaci i przedmiotów, wyruszyć na poszukiwania lub pojedynkować się. Przede wszystkim musimy mieć tusz, żeby opłacić inne karty. W tym celu raz podczas swojej tury możemy zagrać z ręki kartę z symbolem kałamarza do strefy kałamarza, rewersem do góry. Taka karta jest od razu gotowa do użycia i do końca gry będzie działać jako tusz do opłacania innych kart. Kolejną akcją, którą na pewno będziemy chcieli zrobić, jest zagranie karty z ręki. Aby to zrobić, należy opłacić koszt tuszu takiej karty, wyczerpując, czyli obracając karty tuszu w kałamarzu w ilości przedstawionej w wartości kosztu. Zagrywane postacie wchodzą do gry przygotowane, ale nie możemy ich użyć w tej samej turze. Tusz na ich kartach musi wyschnąć. Karty przedmiotów także zagrywamy przygotowane, ale z przedmiotów możemy skorzystać od razu po zagraniu. Jeśli zagrywamy karty akcji, wykonujemy opisane na nich efekty i odrzucamy je na stos kart odrzuconych. To, co jeszcze możemy zrobić, to wyruszenie na poszukiwania w celu zdobycia punktów opowieści. Jeśli nasza postać jest przygotowana i gotowa do użycia, możemy ją obrócić, aby zbierać punkty opowieści przedstawione na jej karcie. Niektóre postaci posiadają dodatkowe efekty, które aktywujemy w momencie wyruszenia na poszukiwania. Aby jednak pozbyć się kart przeciwnika, możemy wyzwać go na pojedynek. W tym celu wyczerpujemy naszą gotową postać i wybieramy postać przeciwnika, która musi być wyczerpana, czyli obrócona. Zadajemy jej obrażenia równe naszej sile, ale przeciwnik nie próżnuje i także zadaje obrażenia równe swojej sile. Jeśli obrażenia są równe lub przekraczają siłę woli postaci, należy ją odrzucić na stos kart odrzuconych. Jeśli obrażenia nie są wystarczające do pokonania postaci, należy umieścić na niej znacznik ran o wartości zadanych obrażeń i takie rany pozostają na postaci w dalszej części rozgrywki. Aktywny gracz wykonuje akcję w dowolnej kolejności do momentu, aż nie może bądź nie chce wykonywać kolejnych akcji.
Następnie kolejny gracz będzie mógł rozgrywać swoje fazy, po nim kolejny i tak dalej, dopóki jeden z graczy nie zdobędzie 20 punktów opowieści, wygrywając rozgrywkę. W ten sposób wygląda przebieg całej rozgrywki i akcje, które możemy wykonać. Ale wspominałam o kilku słowach kluczowych, jeśli chodzi o umiejętności czy akcje z naszych kart. Zobaczmy więc, co może znaleźć się na takich kartach i jak te zdolności działają. Challenger. Postać z tą zdolnością, jeśli pojedynkuje się i jest stroną wyzywającą, czyli atakującą, dodaje do swojej siły wskazaną na karcie wartość. Przy obronie używa normalnej wartości siły. Rush. Postać z tą zdolnością może wyzywać na pojedynek inną kartę w tej samej turze, w której została zagrana. Nie musimy czekać do kolejnej tury po zagraniu postaci, aby nią walczyć. Bohater ze zdolnością Reckless nie może poszukiwać opowieści. Jedyne, co może robić w swojej turze, to pojedynkować się, o ile jest z kim. Support. Jeśli postać z tą zdolnością wyrusza na poszukiwania, może dodać innej postaci swoją wartość siły na czas tej tury. Postaci ze zdolnością Ward nie mogą zostać celem efektów i akcji przeciwników, z jednym wyjątkiem. Mogą zostać jedynie wyzywane na pojedynek przez przeciwnika. Karta ze zdolnością Bodyguard nakazuje przeciwnikom wybranie właśnie tej karty, jeśli chcą wyzwać inną naszą postać na pojedynek. Karta taka może zostać zagrana wyczerpana, żeby efekt działał od razu. Evasive. Karta z taką zdolnością może zostać wyzwana na pojedynek wyłącznie przez postać, która także posiada zdolność Evasive. Sama jednak może atakować dowolny typ innych postaci. Shift. Karty z tą zdolnością mogą zostać zagrane do gry za mniejszy koszt, o ile zagrywamy je na inną, konkretną, opisaną w umiejętności postać. Singer. Zdolność ta pozwala użyć takiej karty do opłacenia kosztu zagrania piosenki do konkretnej wartości, nawet jeśli nasza karta posiada niższy koszt. To była większość przeróżnych zdolności i umiejętności, które mogą powtarzać się na naszych kartach. Oczywiście poza nimi znajdziecie też inne umiejętności czy akcje, których będziecie mogli użyć, ale to już będziecie musieli odkryć na własną rękę. Tak właśnie wyglądają zasady do gry karcianej Lorcana. Dajcie znać, czy graliście, czy jesteście zainteresowani oraz koniecznie dajcie znać w komentarzu, jakie są Wasze ulubione postaci z Disneya. W tym filmie to by było wszystko. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę i przypominam o naszym filmie z rozgrywką z Zakiem w Lorcanę. Zobaczcie, kto wygrał. Pamiętajcie też o zalajkowaniu tego filmu i subskrybowaniu naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Na dzisiaj kończę. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie!